Czym jest holistyczna terapia? Jest to terapia połączona z duchowością. Jest to i praca z energią, czyli procesy kwantowe, i praca z podświadomością, i z przekonaniami, czyli z umysłem, i z emocjami, i z ciałem. Wykorzystuję przy tym różne metody rozwoju osobistego. Biorę z tych metod, łączę kilka metod, ale biorę z tych metod tylko to, co ze mną rezonuje i jakby przepuszczam to wszystko przez siebie, przez swoją intuicję, przez swoje zdolności. Czyli patrzę na ciebie w trzech perspektywach: z poziomu umysłu, z poziomu ciała i z poziomu ducha. Bo uważam, że w niektórych dolegliwościach tradycyjna terapia nie działa. I takich też mam klientów, którzy już próbowali wszystkiego. Brali udział w wieloletnich psychoterapiach i to nie zadziałało. A tymczasem jak u mnie pójdzie proces z emocjami przez ciało, pracujemy nad przekonaniami, pracujemy nad emocjonalną też przyczyną dolegliwości czy stanu, połączymy to wszystko z procesem kwantowym, to wychodzi efekt wow, szybki rezultat. Dlatego moja holistyczna terapia jest skuteczna, jest bardzo skuteczna. I taka perspektywa, gdzie patrzy się holistycznie na całość, czyli że nie skupiasz się na objawie, docieramy do przyczyny tego objawu czy tego stanu. I bardzo dużą bazą, właściwie kluczem tutaj, gdzie w tym kluczu jest większość naszych życiowych problemów czy dolegliwości. Często te dolegliwości są chroniczne, one nie chcą odejść na dobre, znikają na chwilę i potem znów wracają. Więc tutaj masz informację, że potrzebujesz zrobić coś inaczej. Jak to, co robisz, nie działa, to spróbuj czegoś nowego. Ale dotarcie do przyczyny już pozwala odpuścić bardzo wiele dolegliwości czy rozwiązać dużo różnych problemów. Natomiast bardzo jest tutaj ważne zintegrowanie dzieciństwa, czyli uzdrowienie traum czy ran z dzieciństwa. Ran, które powstały, gdy nie możemy ich pamiętać, często w okresie projektu celu, czyli w czasie jeszcze przed naszym urodzeniem. Więc tam powstało mnóstwo wzorców i kodów, podświadomych schematów, które sterują naszym życiem, wpędzają nas w różnego rodzaju kłopoty.
Psują nam relacje z innymi ludźmi, tak? Nie pozwalają nam doświadczać obfitości w życiu na wielu różnych polach. Także zapraszam na taką holistyczną terapię. Możesz ze mną pracować 1 na 1. Zaczynam zawsze od konsultacji pierwszy krok, aby się poznać, aby zobaczyć, czy potrafisz pracować z podświadomością, czy pozwalasz sobie na to, czy jesteś tylko w umyśle, bo aby trwale wyjść z problemów, potrzebujesz wyjść poza umysł. Czyli idąc za tym, że nie da się rozwiązać problemu na tym poziomie, na którym powstał. Trzeba zejść albo głębiej do podświadomości, a najlepiej zejść i wyżej, i głębiej, czyli połączyć podświadomość z nadświadomością i odkryć te podświadome blokady. Do tego proces polega na tym, że potrzebujesz przepuścić przez ciało emocje, przetworzyć je, bo trauma jest niczym innym niż zamrożoną w ciele emocją. I często objawia się różnymi bólami, chorobami różnego rodzaju, ale również blokuje cię przed zmianami w życiu, przed pełniejszym życiem, na przykład ze wstydu, ze strachu. Boisz się czegoś zrobić. Na przykład masz lęki przed wystąpieniem publicznym i to ci może utrudniać pracę zgodnie ze swoimi talentami czy predyspozycjami. Jeżeli masz opór, boisz się w stawianiu granic, wytyczaniu granic, w komunikowaniu swoich potrzeb, to prawdopodobnie twoja relacja nie jest zbyt szczęśliwa. Więc po to się to robi i po to też się holistycznie patrzy na różne rzeczy, aby szybko wyjść z problemów, aby poradzić sobie z bólem, często wieloletnim bólem, trwającym często kilkadziesiąt lat. Więc warto zrzucić z siebie te emocjonalne ciężary i w końcu odpuścić, poczuć luz, lekkość i pozwolić sobie również na czucie ciała, bo często przychodzisz do mnie z takimi smutnymi oczami, ciało jest sztywne, zamrożone. A kiedy proces pójdzie, to ty się nagle rozluźniasz. Ty potrafisz się cieszyć, potrafisz odczuwać dziecięcą radość, tak? I potrafisz przede wszystkim dokonywać odważnych życiowych zmian i masz na to do tego energię, bo tą energię odzyskasz z tego dzieciństwa. Natomiast ja nie pracuję tylko z dzieciństwem, pracuję również z rodem i również wcieleniowo, czyli twoje przekonania, twoje blokady Niekoniecznie mają źródło tylko w dzieciństwie, czy niekoniecznie mają źródło tam, gdzie pamiętasz, bo bardzo wiele traum jest wypartych. One są tak trudne, że nasza podświadomość je zablokowała, tak? Ze strachu przed tym, żeby ich nie odczuwać znowu, tych trudnych emocji. Ale trzeba je w końcu wypuścić, aby odmrozić ciało, aby poczuć życiowy luz. Więc po to się to robi. Natomiast te nasze przekonania i te nasze życiowe blokady wcale nie mają źródła tylko w dzieciństwie, ponieważ mają źródło jeszcze bardzo często w rodzie, we wcieleniach, w świadomości zbiorowej. Mamy przekonania ze środowiska, w którym żyliśmy, czyli na przykład jeżeli pochodzisz z rodziny, gdzie były nałogi, gdzie był alkohol, gdzie była przemoc i nie dość, że w twoim domu, to jeszcze w sąsiednim, w ogóle w tej miejscowości wszyscy działali podobnie, to ty masz wzorce, wkodowane, wgrane wzorce, że tak się żyje i potem przyciągasz dokładnie takich samych czy podobnych partnerów, jakie kody znasz, jakie wzorce znasz. Czyli potrzebujesz też odkodować swoją podświadomość z destrukcyjnych wzorców, wzorców o miłości, o świecie, o relacjach, o sobie, o innych ludziach. I bardzo ważnym elementem holistycznej terapii jest wyjście z poczucia winy, ze wstydu i ze strachu, bo to są trzy emocje, które trzymają każdego człowieka, które go blokują. Łączę tutaj kilka metod. Łączę thetahealing, łączę sanomentologię, prowadzę mediację z podświadomością, co jest nowością w branży. Łączę ustawienia, łączę pracę z emocjami, uwalnianiem emocji, radykalne wybaczanie, co jest przepięknym narzędziem do zintegrowania energii męskiej i kobiecej w tobie, do uzdrowienia właśnie tych wszystkich destrukcyjnych wzorców. Także łączę te kilka metod, pracuję i bazuję na własnej intuicji, na prowadzeniu, na połączeniu z wyższą świadomością. Także zapraszam Ciebie serdecznie na moje holistyczne programy 1 na 1. Możesz też skorzystać z moich kursów online na platformie kursowej Akademia Holistyczna. Także zapraszam Ciebie serdecznie, zajrzyj sobie tam również i wybierz coś dla siebie.